Okej. Cześć, dzień dobry, witajcie!
Cześć!
Tutaj Justynka.
I Sebastian.
<laughs> No, cześć! Sebastianku, o czym dzisiaj opowiemy dzieciom?
No, może o liczbach.
A co o liczbach?
No, mam nadzieję, że chociaż od 1 do 5 potraficie już coś policzyć.
Ja umiem.
Tak?
Tak.
No to na przykład powiedz mi, co może być 1?
Jeden baton.
Może być jeden baton, albo na przykład jeden ogórek.
Tak, jeden ogórek. Mhm.
Dobrze. A co na przykład mogą być dwa?
Dwa banany.
Dwa banany. A ile to jest dwa? Raz i dwa.
Raz, dwa.
Super. Dobrze, to teraz jakiś przykład na trzy.
No.
No, na przykład co byś powiedziała, że są trzy?
Na przykład są trzy, no, pomarańcze.
No dobrze, to dzisiaj idziemy w takie owocowe porównania.
No.
Mogą być trzy pomarańcze.
Tak.
Czyli jedna, druga i trzecia pomarańcza.
Tak.
Super. Dobrze, a teraz zróbmy przykład na cztery.
Cztery jabłka, cztery jabłka, cztery jabłka.
No, skąd wiedziałem, że to powiesz? Że cztery jabłka.
<laughs> Lubię jabłka.
Dobrze. Czyli cztery jabłka to jest jedno jabłko plus drugie jabłko plus trzecie jabłko i plus czwarte jabłko.
Tak, to cztery jabłka są.
Super.
No.
No i ostatnia liczba to, a chyba będziesz wiedziała, co jest 5 u ręki.
Palce.
Bardzo dobrze. W jednej ręce mamy 5 palców.
Tak jest, chociaż my mamy cztery tylko.
No my mamy 4, ale no dlatego, że nie wiem dlaczego sam. Ale normalnie wszyscy mają 5.
Pięć palców.
Tak jest.
Jeden palec, drugi palec, trzeci palec, czwarty palec, piąty palec.
Super. No, mam nadzieję, że trochę przybliżyliśmy wam tych parę liczb od 1 do 5.
Mhm, tak. A my umiemy jeszcze, ja umiem jeszcze więcej liczyć, bo ja umiem do 10.
Ale to może w innym odcinku.
Dobrze, dobrze. To żegnamy się z wami, naszymi łapkami. Pa, pa!
Pa, pa!